Siemaneczko, tutaj Grax i kolejny tydzień za nami w Pokewarsach, kolejne turnieje za nami, kolejne turnieje przed nami. Na początek kalendarz adwentowy, pamiętajcie odbierać nagrody. Nie jest źle, nie jest dobrze, zawsze coś gratis. Co dzisiaj było? To jest w poniedziałek. Przywiązanie dużo łatwiejsze. No tak jest sobie zadanko. Coś tam próbuję kluć. Pancham, Pichu, maybe shiny. Byłoby fajnie. I jakiś nieznany, nieodkryty. No zobaczymy. Ale raz zapomniałem opiekować się i jest 95% tylko. Tak. No i turnieje za nami, Rock Fight Ghost. Oczywiście jedyny Pokemon sensowny Conti Scorch z grupy nie wyszedł. Ale jak tak sobie patrzyłem, to jest ten Entei od Chrisa. I jeśli, napisałem już do niego, jeśli by mi tego Enteia pożyczył, to brakujące ogniwo, ten i Sunflora to tam banał, wbije i będę miał 100% drugą, po Kanto 100%. A, fajnie jakby się udało, jakby pożyczył. Ten Enteika bym sobie dodał i druga 100%. Fajnie by było. No, ale tak w rzeczy najważniejszych, bo jest turniej, tym razem z typami Fighting. I razem z nimi Fairy i Normal. Oczywiście się krzyżują, jeden blokuje drugiego, także no ciężkie ataki do ustawienia. Fairy, słabości Poison i Steel, a w przewagach Fight, Bug, Dragon i Dark. Normal, jedna przewaga to Ghost, słabość Fight. No i Fight z przewagi słabości Flying, Psychic, Fairy, a przewagi Bug, Rock i Dark. No i tutaj od razu się pokrywają od Fairy i od Fight Bug jako przewagi i Dark, czyli tych ataków bym nie używał. Nie używałbym również ataku Ghost, ponieważ jest Nieskuteczny w żadnym stopniu, nic nie zada Pokemonom normal. A ich będzie, zgaduję, dużo. Kangaskhanów możecie się spodziewać od groma, ich jest zawsze dużo. Fairy to oczywiście ma wilki i coś jeszcze. No oczywiście te Mimikyu. Także to. No i fight też jest sporo, są te bardzo często, chociaż już nie tak często, Machampy. Ja z Buzzwolem oczywiście. Co do ataku, który warto użyć, no to nic się nie pokrywa. No, więc trochę trzeba to ustawić pod siebie. Ja tutaj tak, dodane oczywiście wszędzie, gdzie mam możliwość jakąś tam, już na 15 z 30, no nie mam nic. Tu jest oczywiście Buzzwole. No i poszedłem w atak Fight, który jest przewagą na normal, ale jednak słabością na Fairy. Potem Bounce, czyli atak Flying na Fight skuteczny. No i na Fairy mam stalowy atak Iron Head. Drain Punch, bo z opaską wzmocni mój atak o dodatkowe 5%, a Bounce no to wzmocni moją prędkość, chyba też o 5%. I potem już pewnie Iron Head będzie zwykłym atakiem i może przestraszyć. Więc takie combo, mikstura paraliżu, żeby osłabić prędkość przeciwników. No i standardowe miksturki, opaska, standardowy układ przedmiotów. No. Tym razem krótkie podsumowanie, bo też nie było co się rozwijać. Więcej będzie na pewno za tydzień, gdzie będzie turniej wszystkich typów, bo to jest ostatni z tej serii. Za tydzień będą wszystkie typy. Wtedy obiecane trening Buzzwola. Mam nadzieję, że do tego czasu właśnie uda się pożyczyć tego Enteja.
I będzie się działo. Buzzwole wpada na 70, konkretny trening za 6 miliardów. Także no będzie fajnie. Nie mogę się doczekać troszkę. No. A na teraz to by było tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!